Przepraszamy za małe opóźnienia, ale mamy małą niespodziankę, ponieważ pani redaktor Grażyna Kaźmierczak obchodzi tutaj wraz z Wronieckim Bazarem siedmiolecie istnienia, więc z radnymi przygotowaliśmy taką małą, małą niespodziankę. Więc dziękujemy bardzo za tego najlepszego Wronieckiego Bazaru, Wronieckiego Bazaru. I życzymy, żeby... Proszę odpisać ona. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, Pani Grażyno.
Czyli przerwę, pierwszą wolną przerwę zapraszam na tort. No super.
Przepraszam bardzo, panie przewodniczący. Proszę bardzo. Panie Przewodniczący, jako gospodarz gminy odpowiadający za majątek gminy chciałbym przypomnieć pani Ginalskiej, radnej, że pracujemy na majątku gminy i proszę nie wykorzystywać tego majątku do prywatnych celów i dla prywatnej firmy.
Czyli nie chce pan tortu ode mnie.
Mecenasem, zatem zarządzam pięć minut przerwy.
Powtórzyć?
No ja już to powtórzyłem.
Nie, ale jeszcze raz mi to powtórzyć, proszę, do kamery. Czyli nie mogę pokroić tortu, bo to jest wykorzystywanie?
Chciałem zapytać panią, czy uzyskała pani zgodę dyrektora na promowanie swojej firmy we Wronieckim Ośrodku Kultury na sali.
Mhm. Nie. A uważa pan, że, że to, że dostałam...
Nie uzyskała. Czyli robi to pani, robi to pani bezumownie jako firma Bazar Wroniecki, agencja reklamowa, tak?
A uważa pan, że to, że dostałam w prezencie tort, jest w dodatku od radnych, nie wszystkich pewnie, to jest jakieś przestępstwo?
Nie, proszę panią, wykorzystuje pani mienie gminne z panią radną Agnieszką Bartniczak-Ginalską do działalności prywatnej.
Do czego?
Firmy Wroniecki Bazar, bo rozumiem, że to jest, że to jest tort Wronieckiego Bazaru, tak tu widzę. Tak?
Tak pan to widzi.
No tak widzę na stole.
Ale tą sytuację tak pan widzi.
I wie pani, aż strach pomyśleć, co by było, gdybyście panie, któraś z pań została tutaj burmistrzem, to dopiero byście tym, na tym majątku robili sobie...
Ale to, wiecie, wie pan, to każdy sądzi po sobie, tak mówił mój świętej pamięci tata.
Wie pani, na szczęście w tej gminie przestrzega się pewnych reguł, tak?
Mhm. I nie je się tortów na tej sali?
I nie wolno bezumownie wykorzystywać. Firma jak chce wykorzystać mienie gminne, salę gminną do siódmych urodzin, to musi się zwrócić do dyrektora pani radna Agnieszka Bartniczak-Ginalska.
Mhm.
Taki jest, taki jest regulamin tego, Tego Wronieckiego Ośrodka Kultury.
Jakiejkolwiek firmie, która by była obecna, jeżeli ja świętowała sobie, to naruszam wtedy.
Nie jakiejkolwiek, to nie dotyczy tylko bazaru.
Jaka to jest podstawa prawna?
Nie, wie, nie, to jest regulamin tego ośrodka, że jeśli firma chce wykorzystać, jeśli firma chce wykorzystać,
Czy ja mogę wynieść ten tort na zaplecze, panie burmistrzu, bez zgody pana dyrektora?
Ale to nie firma, to, to myśmy, radni, ufundowali bazarowi za...
nie, to, to znaczy, co to, to, to rozumiem, to pani jako radna wykorzystuje bezumownie, to rozumiem, że to pani wykorzystuje mienie gminne, tak?
Nie, nie tylko ja, jest kilku radnych, ale to...
Żeby promować prywatną firmę, żeby promować prywatną firmę, tak?
Czy ja promuję prywatną firmę?
No, a co tu jest?
Jesteśmy...
Wykorzystując do tego jeszcze naszą obecność?
No właśnie, to dla was ten tort
Nie była,
Uważa pani,
był.
nie była to ani sesja, nie było, nie była to sesja.
czy uważa pani, że to jest, to jest zgodne z zasadami? No właśnie, właśnie sala, dyrektor wynajął, sa, w, użyczył salę na sesję, a to, co pani robi, a to, co pani robi, to jest wykorzystywanie.
Naprawdę, panie burmistrzu, ile mam zapłacić?
Wie pani, teraz najpierw pani łamie przepisy i regulamin, a później pani, pani, pani pyta, ile pani ma zapłacić.
Ile za mam zapłacić? Nie mam, ale pan będzie wykorzystywał, to, to, jest, to jest tak małe, panie burmistrzu.
Zanim ma pani, zanim pani to zrobiła, powinna pani zapytać dyrektora, jaki jest koszt promocji na godzinę firmy, tak, prywatnej.
Czy ja za każdym razem, kiedy będę chciała cokolwiek, czyli za trzydzieści sekund...
O to powinna pani zapytać. Nie trzydzieści sekund, wie pani co, to trwa bardzo długo i to jest też, trwa to w, podczas obrad sesji, tak?
Panie burmistrzu, ale co pan opowiada?
To, co, no to opowiadam, że jestem zniesmaczony pani zachowaniem.
Co pan tworzy za historię? Ja pana również zachowanie.
Byłem, chociaż miałem wrażenie, że ustaliła pani to z tutaj zarządzającym, zarządzającym tym obiektem, a pani tego nie zrobiła.
Ja jestem... Ale pan, ale pan, pan naprawdę, to co pan mówi, ja nie wierzę w to, co pan mówi, że to jest małe, to jest, to jest,
Ja nie wierzę w to, co pani robi, a ja nie wierzę w to, co pani robi, po prostu z Wronieckim Bazarem.
to jest,
Słuchaj, no jest pan prawnik na sali, proszę zapytać pana prawnika.
Wykorzystujecie bezumownie, wykorzystujecie mienie gminne.
Pan już się wypowiedział, panu burmistrzu dziękujemy.
Panie mecenasie, ja myślę, że proszę na razie nie udzielać informacji. Panie mecenasie, myślę, że podejmiemy konsekwencje prawne. Wobec... Ale teraz pyta pani jako klient bazaru, czy jako radna?
ja nie rozmawiam z panem. Ja nie rozmawiam z panem.
Czyli rozumiem, że jako firma prywatna wykorzystujecie państwo mecenasa, tak?
Rozmawiam z panem.
Ale to nie można wykorzystać mecenasa do tego celu? Żeby zapytać?
Do, do, do swojej działalności może pani wykorzystać odpłatnie swojego mecenasa, któremu pani za to zapłaci.
Żeby rozstrzygnąć? Dobrze.
Tak? I niech pani tego nie robi po prostu.
Ale radna Bartniczak-Ginalska jest
Szanowni Państwo,
Mia, miało mieć swoje
radną i może
zarządzam koniec przerwy. Proszę zajmować miejsca.
konsekwencje dalsze, to byłoby, miałam podziękować od mieszkańców, dzięki którym, dzięki działalności Wronieckiego Bazaru, który wielokrotnie pomógł mieszkańcom bezpłatnie w odnajdywaniu swoich tych.
Rozumiem, ale proszę też zrozumieć, ja tu jestem do obsługi sesji, nie chciałem się też wypowiadać.
między młotem a kowadłem. Dobrze, rozumiemy pana.
Ale jest pan też, jestem radną,
No jestem, ale to...
Ale pan jest opłacany przez burmistrza.
która reprezentuje mieszkańców.
Przedłużona, już wymagało dużo czasu na wyprowadzenie.